Dziś na kanale o technologii nowe słuchawki Samsung Galaxy Buds 3 oraz Samsung Galaxy Buds 3 Pro. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić nowe słuchawki albo którykolwiek z nowych sprzętów Samsunga, które dzisiaj Wam pokazujemy, to możecie to zrobić w sklepach Media Expert zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. A w dalszej części tego materiału opowiemy Wam o ofercie przedsprzedażowej, dzięki której będziecie mogli nieco zaoszczędzić, kupując te sprzęty. Gdybym Wam rok temu pokazał te słuchawki, to pewnie żaden z Was, żadna z Was nie pomyśleliby, że są to słuchawki Samsunga. No bo zobaczcie, czy to Wam nie przypomina pewnego innego produktu z Buds w nazwie? Bo mi tak, a w zasadzie to one wszystkie, bo Samsung z niewiadomego względu, <clears throat> badania marketingowe, uznał, że jednak warto porzucić ten stary projekt słuchawek i stworzył zupełnie nowy projekt słuchawek, które wyglądają teraz jak każde inne słuchawki, więc brawo Samsungu, świetna robota. Zabiliście to, co wyróżniało wasze słuchawki najbardziej. Czy mi się ten nowy design podoba? Mówiąc szczerze, wolę Huawei albo Apple'a, ale trzeba przyznać, że te stemy, czyli te pałączki tutaj na końcu są takie bardziej kanciaste i w wersji Pro mają takie światełko, które świeci się zależnie od upodobań, możemy to wyłączyć, albo jak nas przekonywano na prezentacji, jeżeli lubicie chodzić na silent disco, bo jesteście warszawiakami i robicie takie rzeczy, no to te słuchawki nadadzą się fajnie i będą też dobrze wyglądać. Ale największą zmianą, oprócz tego, jak te słuchawki wyglądają, jest ich konstrukcja, no bo poprzednie słuchawki, zarówno bez Pro, jak i te z Pro, były słuchawkami dokanałowymi i mieliśmy tylko jakieś Galaxy Buds Live, które były słuchawkami otwartymi. A teraz mamy Samsung Galaxy Buds 3, które są słuchawkami dousznymi. Jak widzicie, nie ma tutaj gumek, więc jeżeli nie lubicie słuchawek dokanałowych, to te słuchawki są dla Was. Zupełnie jak u pewnej innej firmy. No a jeżeli kupicie wersję Pro, to mamy już te gumki i są to słuchawki dokanałowe. Sprawdziłem je tutaj, jak leżą i klasycznie żadne słuchawki douszne nie leżą mi w uszach dobrze, więc Galaxy Buds 3 będzie musiał sprawdzić Marcin lub Dawid, ale za to Samsung Galaxy Buds 3 Pro leżą mi w uchu naprawdę dobrze. Jestem ciekaw, jak sprawdzą się na siłowni przy bardziej dynamicznym użyciu, ale na pierwszy rzut ucha jest całkiem spoko. Jest jedna rzecz, która odróżnia słuchawki Samsunga od słuchawek Apple'a, a mianowicie to, że mimo tego, że Galaxy Buds 3 są słuchawkami dousznymi, to mają ANC, czego u Apple'a nie znajdziemy. I szczerze mówiąc, jestem ciekaw, jak to działa, bo kiedy teraz włożę sobie te słuchawki do ucha, to one po pierwsze wypadną mi z tego ucha, jeżeli bym bardziej dynamicznie zaczął się poruszać, ale też nie słyszę, żeby to ANC cokolwiek faktycznie robiło, więc poczekamy tutaj z oceną na moment, kiedy podłączę te słuchawki do telefonu i będę mógł to przetestować, bo jestem bardzo ciekaw, czy w słuchawkach, które nie przylegają dobrze nam do małżowiny usznej, faktycznie można stworzyć skuteczne ANC. Jedna rzecz, którą też dopowiem odnośnie konstrukcji, bo nie powiedziałem tego wcześniej, wraz ze zmianą konstrukcji wzrosła też odporność na wodę i teraz obydwie pary tych słuchawek mają odporność IP57, czyli możemy w nich ćwiczyć w czasie deszczu bez najmniejszych obaw.
Mówiąc szczerze, gdyby był to casting na najładniejsze słuchawki, to te słuchawki raczej według mojego gustu by nie wygrały, ale jedna rzecz, która bardzo mi się podoba, jest taka, że Samsung w końcu dodał przycisk do ręcznego parowania słuchawek, bo w przypadku Budsów 2 i Budsów 2 Pro było to niesamowicie upierdliwe, jeżeli one się nam z jakiegoś powodu rozłączyły, żeby je ponownie połączyć. Tutaj nie ma problemu, wciskamy przycisk i to działa. Oczywiście obydwie pary słuchawek są ładowane bezprzewodowo, a skoro mowa o ładowaniu i czasie pracy, to Samsung Galaxy Buds 3 Pro mogą pracować 7 godzin na jednym ładowaniu i 30 z doładowywaniem z etui, a z kolei Buds 3 mogą pracować na jednym ładowaniu 6 godzin i do 30 godzin z ładowaniem z etui. Także jest standardowo, ale bardzo dobrze. Kolejna kanapa, więc kolejny casting, tym razem na brzmienie. Tego oczywiście nie miałem okazji sprawdzić tutaj podczas prezentacji, ale jestem bardzo ciekaw, zwłaszcza tych słuchawek z Pro, ponieważ Samsung zastosował tutaj bardzo ciekawy manewr, a mianowicie mamy dwa przetworniki. Jeden to klasyczna membrana i on odpowiada za tony niskie i średnie, za to przetwornik wysokotonowy jest przetwornikiem planarnym o przekątnej bodajże 6,1 mm i on podobno sięga aż do 40 tysięcy herców, czyli już tak naprawdę wysoko, więc te góry powinny być ładne, śpiewne, ale boję się też, że będzie nieco sucho, bo przetworniki planarne mają do tego tendencję, także to sprawdzę dopiero po powrocie do domu. Natomiast jeżeli chodzi o zwykłe słuchawki Galaxy Buds 3 bez Pro, to tu mamy tylko jeden przetwornik i prawdę mówiąc, jak po każdych słuchawkach dousznych, nie spodziewam się po nim zbyt wiele. Dawid? Skoro nasz piękny książę już wstał, to opowiem Ci, że w tych słuchawkach, co mnie martwi, to brak takiego wspólnego kodeka wysokiej jakości. Oczekiwałbym, że będzie tutaj jakieś wsparcie dla LDAC. Może jest, nie wiem, ponieważ na prezentacji nam tego nie powiedzieli. Natomiast jeżeli chcemy mieć dźwięk najwyższej jakości, musimy mieć słuchawki Samsunga i jeden z najnowszych telefonów Samsunga, od S23 w górę z tych najwyższych serii, bo tylko one wspierają kodek, który nazywa się SSC HiFi i on obsługuje przetwarzanie 24-bitowe przy 96 kHz, co oznacza wprost, że ta jakość powinna być znacznie wyższa niż przy standardowym kodowaniu, ale będzie to bardzo słaby ruch, jeżeli ta jakość będzie ograniczona tylko do smartfonów Samsunga. I oczywiście jak na produkt Samsunga przystało, mamy tutaj bardzo dużo sztucznej inteligencji, czy też AI. I tych funkcji jest tutaj naprawdę sporo. Takie podstawowe związane są z tą aktywną redukcją hałasu, bo te słuchawki potrafią adaptacyjnie zmieniać aktywną redukcję hałasu, dostosowując ją do otoczenia i mają jedną bardzo fajną funkcję, która bardzo mi się spodobała na prezentacji, a mianowicie inteligentne rozpoznawanie syren, czyli jeżeli idziemy gdzieś sobie przez miasto, mamy włączone ANC, a jedzie za nami karetka, to słuchawki automatycznie wyłączą to ANC, żebyśmy słyszeli, co się dzieje dookoła. To jest super, bo ta uważność jest jednak istotna. Oczywiście pozostaje podstawowe pytanie, czy ANC w ogóle jest w stanie wyciąć dźwięk takiej syreny, zwłaszcza w tych słuchawkach dousznych, bo ja wcale nie jestem o tym przekonany. Będą też takie funkcje jak na przykład inteligentne podbicie głosu dla ludzi niedosłyszących, będą też funkcje takie jak automatyczne odszumianie mowy i oczywiście te wszystkie funkcje, o których mówiliśmy przy okazji smartfonów czy zegarków, na przykład tłumacz. I tu znowu ciekawostka, te słuchawki będzie można wykorzystać w taki specyficzny sposób, że jeżeli skorzystamy z automatycznej translacji, to telefon będzie wykorzystywał mikrofon w słuchawkach, ale głośnik w smartfonie, co ma bardzo dużo sensu, jak się nad tym zastanowić, bo można prowadzić tą konwersację synchronicznie i nie martwić się o to, że nasz rozmówca nie będzie nas rozumiał. Więc to jest naprawdę fajne. Natomiast te funkcje są, wiadomo, zarezerwowane tylko dla smartfonów Samsunga, więc powiem tak szczerze, na ten moment jestem zdania, że te słuchawki są skierowane tylko do tych ludzi, którzy kupią sobie nowy smartfon Samsunga i raczej nikogo więcej. Jeżeli chodzi o ceny, mamy małe zdziwko, bo spodziewałbym się, że Samsung Galaxy Buds 3 Pro będą kosztować 3 dziewiątki, a kosztują 1029 zł, czyli nadal taniej niż na przykład AirPodsy 2 Pro, ale nadal drożej niż Huawei FreeBuds 3 Pro. Z kolei Galaxy Buds 3 bez Pro kosztują 749 zł. Czy jest to cena niska czy wysoka, to już zależy od tego, jak się sprawdzą w praktyce, ale to oczywiście będziemy mogli przetestować dopiero wtedy, kiedy te słuchawki faktycznie do nas trafią na testy. A jeśli uznacie, że ta cena jest zbyt wysoka i chcecie kupić te sprzęty taniej, to o dziwo nie warto czekać, tylko warto kupić je teraz, bo mamy ofertę przedsprzedażową. Jeżeli kupimy sobie Galaxy Buds 3, możemy dostać 200 zł cashbacku, z kolei kupując Galaxy Buds 3 Pro mamy aż 300 zł cashbacku, więc z cashbackiem ta cena jest naprawdę fajna. Ale Samsung pokazał dzisiaj więcej niż tylko nowe słuchawki, bo mamy też nowe zegarki, mamy też nowe smartfony i jeżeli chcecie kupić wszystkie te sprzęty taniej, to Samsung przygotował dla Was ofertę Multibuy. Jeżeli kupicie dwa sprzęty z różnych kategorii, dostaniecie 400 zł rabatu, a jeżeli kupicie trzy sprzęty z różnych kategorii, dostaniecie 600 zł rabatu. Promocje się ze sobą łączą i trwają od 10 lipca. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić te wszystkie sprzęty, możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. I to było już wszystko, co miałem do powiedzenia w tym krótkim materiale z premiery nowych słuchawek Samsunga. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, subskrybować nasz kanał, kliknijcie przy okazji dzwoneczek, dajcie nam znać, co o tym sądzicie. A jak już będziecie w sekcji komentarzy, to zostało nam tylko nasze klasyczne badanie statystyczne. I dzisiaj no nie można się oprzeć porównaniom, więc wpiszcie w komentarzach hasło Samsung AirPods, a my będziemy wiedzieli, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do usłyszenia w podcaście o technologii, do zobaczenia na kanale o technologii, na kanale o domu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!